Jak przedstawiłaś swoją kolekcją początek świata?
Początek świata ukazany w mojej kolekcji jest oparty na konkretnej legendzie Indian Navajo i przedstawia historię, że wilk wykrada płomień Bogu ognia i aby przekazać go pierwszym ludziom, musi przejść przez Dom Słońca strzeżony przez ducha orła oraz Dom Księżyca. I wszystkie te postaci, które znajdują się w mojej kolekcji, są po prostu postaciami z tego mitu.
Ważnym elementem była tam jeszcze czerwona wstążka, prawda?
Tak, czerwona wstążka to jest plastyczne przedstawienie tego właśnie symbolicznego płomienia. To, co uznałam, że jest bardzo ciekawe tam, to jest to, że właśnie mogłam ukazać różnorodność tych postaci, że część z nich przynależy do świata przyziemnego, część z nich należy do świata bóstw, że można to pokazać po prostu i w kostiumie, i w ruchu aktora, bo te kostiumy też są tak zbudowane, żeby prowokować pewien rodzaj motoryki u aktorów, czyli na przykład dysk słońca i księżyca, które mamy na głowie, one są ciężkie i uniemożliwiają też gwałtowne ruchy, co sprawia, że te postaci są takie bardzo zblokowane, bardzo statyczne i są takimi po prostu obserwatorami gdzieś tam zupełnie niezainteresowanymi losami błahego wszechświata, gdzie się dzieją wszystkie te przedziwne rzeczy.
Jeszcze zapytam o kostiumy, ponieważ były bardzo bogato zdobione. Ile trwało przygotowanie takich kostiumów?
Najdłużej trwało zaprojektowanie ich, wymyślenie ich. To jest ten najbardziej wyczerpujący, twórczy proces. To było dla mnie najdłuższy, bo potem robienie tego, malowanie, wyklejanie, szycie, to już jest tak naprawdę zabawa, to już jest sama przyjemność, jak już się wie.
Aniu, gratulujemy Ci w takim razie nagrody dziekana Katedry Ubioru.
Dziękuję bardzo.